Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z kariery, która polega na tym, że mamy wszystkie maszyny wypożyczone, nie mamy nic swojego, a do tego główny cel to wykupienie wszystkich pól dostępnych na mapie. Teraz w tle możecie sobie oglądać napełnianie rozsiewacza i wapnowanie pola, na którym w poprzednim odcinku zebrałem bawełnę, także to pole jest już przygotowywane pod kolejny zasiew. Natomiast w poprzednim odcinku udało mi się też zebrać ziemniaki i to dosyć sporą ilość, która w tym momencie zgromadzona jest w silosie, co już też kilka razy podkreślałem. No, Farming Simulator jest symulatorem, a jak widzicie, za chwilę będą działy się rzeczy magiczne, bo ze silosa na ziarno będą leciały ziemniaki. O właśnie, tak jak teraz to się dzieje. No ale cóż, jest to gra, która ma no, kilka takich aspektów, które warto byłoby poprawić, natomiast nie czepiając się zbytnio, tak czy siak za te ziemniaki, nieważne skąd one leciały, pieniądze jakieś tam wpadną. Mówię jakieś, bo nie będą to jakieś duże pieniądze, biorąc pod uwagę ilość, jaką udało się zgromadzić. Natomiast, no słuchajcie, zawsze było mówione, że tutaj jeżeli chodzi o ziemniaki i buraki cukrowe, no to się opłaca, bo jest ich dość sporo. Tak, to jest prawda, ale zobaczcie sami, no 36 tysięcy za ten transport, który w tym momencie tutaj dostarczyłem. Gdyby w tym momencie zamiast ziemniaków, gdybym w tym momencie tutaj odwiózł powiedzmy soję czy rzepak, no to ta kwota byłaby zupełnie inna, ale też mówimy tutaj zupełnie o innych uprawach. Ok, to już jest drugi transport ziemniaków do tego skupu, bo w nim była najlepsza cena, więc za całość udało mi się zarobić około 66 tysięcy, czyli też znowu nie jest to tak mało. Tutaj mała próba skrócenia sobie drogi, tak zwane z górki na pazurki, ale jak widzicie, Manik dał radę, było tu sporo miejsca, żeby sobie jeszcze zawinąć, więc jeżeli będziecie sobie chcieli tędy zjechać na skróty, to śmiało możecie przy tym skupie to zrobić. Jako że tych pieniędzy troszeczkę się na koncie uzbierało, a główny cel to zakup pól, pole numer 14 za kwotę 403 tysiące w tym momencie jest również moje, ale że ono było w wczesnej fazie rozwoju, więc postanowiłem to wykorzystać i jeszcze udało mi się wykonać nawiezienie tego pola, bo nie było ono nawożone w ogóle, było tylko zasiane. I tutaj Wam pokażę mały trik. Jeżeli wykorzystujecie pracownika, to musicie odpowiednio blisko podjechać, żeby się zaczytało automatyczne, że tak powiem, prowadzenie tego zestawu, więc jeżeli wjedziecie za bardzo do środka i żeby to się zaczytało, to pognieście sobie uprawę. Natomiast jeżeli ustawicie się wzdłuż, tak jak ja zrobiłem to przed chwilą, no to nic wam nie pogniecie i zobaczcie, teraz zawrócił i tutaj nic nie jest zgniecione, nie musicie zmieniać rozstawu opon. Więc to taki mały trik i porada ode mnie, żeby ustawiać się z boku pola, wtedy nic sobie nie pognieciecie, wjeżdżając tam samodzielnie jeszcze na szerokich kołach. No i teraz przyszedł główny moment odcinka, czyli zbiory rzepaku, te wyczekiwane, bo dosyć mocno zastanawiałem się, ile uda się zgromadzić pieniędzy po tych zbiorach względem dochodu, jaki dała soja. No ale to zobaczycie na sam koniec. Nie było tak źle i będzie też jeszcze możliwość, żeby za te zebrane pieniądze troszeczkę się rozwinąć. Teraz to pole, które było wcześniej nawiezione, czyli nie jest ono nawiezione w 100%, a jedynie w 50%. Akurat nie wykonałem tego po raz drugi, uznałem, że to i tak jest świeże pole, więc za drugim razem zadbam o nie osobiście dużo, dużo bardziej. I w tym odcinku chciałem użyć wozu przeładunkowego, bo do tej pory jeszcze z niego nie korzystałem. Wybór padł na Kinzę 30 tysięcy litrów. Ale słuchajcie, nie jest to bardzo dużo względem powiedzmy jakiejś tam naczepy. I okazało się, że o ile na pojedyncze wysypanie dla takiego John Deere'a, którego tutaj widzicie, jest ok, to już na pojedyncze wysypanie, czy tam dosypanie powiedzmy z drugiego zbiornika od Fendta, no to już może się okazać niewystarczające. Tymczasem wykorzystałem ten moment, gdzie tam sobie kombajny chodziły i postanowiłem wykonać pierwsze zasiewy i tym razem na wszystkich polach pojawi się owies. Więc zobaczymy, co z tym owcem wyjdzie. Będzie też jeszcze potencjał w słomie do zebrania. Nie wiem, czy będę ją zbierał, czy potnę ją, to się jeszcze okaże. Natomiast teraz możecie sobie oglądać pierwszy zbiornik, który udało mi się przywieźć. Dosyć ciasno tutaj było, opony szerokie, więc trochę musiałem najechać na ten betonowy najazd, ale nic wielkiego się nie stało. Ok, i teraz zobaczcie, wysypujemy wszystko z Fendta, tam w tym momencie była zebrana soja, która była na tym polu, a w międzyczasie na tych wszystkich pozostałych polach wykonywałem już zasiewy. I jeżeli można powiedzieć, że brud może ładnie wyglądać, no to to wapno na tym John Deere wygląda naprawdę świetnie. Tymczasem tutaj dosypujemy resztę, jaką udało się zebrać tej soi z tego nowo dokupionego pola i akurat tak się udało, że najlepsza cena była w młynie, czyli po sąsiedzku bardzo blisko, więc od razu to sprzedałem, nie woziłem tego w ogóle do silosa. No i ile zarobiliśmy? Zarobiliśmy 83 tysiące, no a ten wóz przeładunkowy miał jeszcze trochę zapasu, czyli jakoś tam bardzo dużo tego nie było. 83 tysiące wpadło na konto, czyli 413 tysięcy jesteśmy w tym momencie na plusie.
Dopadła nas noc, ale noc nie jest straszna. Zobaczcie, teraz ta rura ma fajny reflektor tam na końcu, jest doświetlona. Nie ma najmniejszego problemu, żeby wycelować, czy gdzieś tam, żeby ziarno przeleciało za burty. Zarówno w John Deere, jak i tutaj we Fendzie jest to samo. Patrzcie, rura jest też doświetlona, wszystko elegancko widać. No a cóż, trzeba stwierdzić, że no w tej odsłonie ta noc wygląda naprawdę bardzo fajnie i ja osobiście bardzo lubię pracować nocą, co pewnie większość z Was też potwierdzi, bo jak dla mnie to naprawdę ta noc wygląda świetnie. A i teraz przyszła pora na oddanie tego wozu przeładunkowego i na wzięcie większego, bo po prostu tamten okazał się za mały. Tym razem mamy 70 tysięcy litrów, czyli ponad dwa razy więcej niż ten poprzedni i teraz dopiero śmiało sobie mogłem tutaj tym wozem przeładunkowym manewrować i poczynać pomiędzy tymi dwoma kombajnami, bo no w pewnym momencie pożegnałem już Mana, odstawiłem go, stwierdziłem, że przejeżdżanie nim co chwila nie ma sensu, więc postawiłem tutaj na JCB i myślę, że miałem rację, bo naprawdę bardzo sprawnie sobie radził. Teraz macie już końcóweczkę, wszystkie maszyny zjeżdżają do tego miejsca, gdzie je myję. Oczywiście standardowo wszystkie muszą być umyte po pracy, żeby no ładnie wszystko wyglądało. Nie lubię, jak te maszyny są takie ubrudzone, aczkolwiek no niektórym to pasuje, więc John Deere'a już odstawiamy, JCB teraz jest też myty i wszystkie maszyny, które miały tutaj swój udział w tym odcinku, również zostały umyte. Natomiast tam też nie zmieściła się naczepa pełna rzepaku i nie zmieścił się wóz przeładunkowy, czyli musiałem je odstawić obok zbiorników, bo te zbiorniki, które mam rozbudowane, mimo wszystko okazały się za małe na ten rzepak, który nie zgromadziłem. No i cóż, mamy wieczór. Teraz pokażę Wam, ile mnie kosztuje utrzymanie tego wszystkiego. 8400 to są odsetki od pożyczek, 36 900 to jest koszt wynajmu maszyn i utrzymanie ziemi 170, czyli zobaczcie, to są w zasadzie, można powiedzieć, śmieszne kwoty, które jestem zmuszony płacić, więc no cóż, jak dla mnie dalej uważam, że ten wynajem się opłaca. Teraz zrobiliśmy sobie mały przeskok czasu i zobaczcie, jaka jest cena rzepaku w młynie 2600, czyli w tym momencie co prawda no, straciłem tutaj trochę pieniędzy na tym przeskoku czasu, ale no, nie chciało już mi się czekać do momentu, kiedy po prostu będę chciał to sprzedać, a bardzo byłem ciekawy tego, jakie pieniądze uda mi się za to po prostu pozyskać. Więc najpierw sobie odstawiłem to wszystko, jeżeli chodzi o to, co nie udało się zmieścić w silosie, czyli ten wóz przeładunkowy. On jest wypełniony niespełna w połowie, natomiast jeżeli chodzi o naczepę, no to naczepa ta miała dosyć sporo jeszcze tego rzepaku. No i teraz przypinamy Przypinamy do mana nasz pociąg na kołach. To wszystko jest już spięte razem, te przyczepy mam razem już ustawione ze sobą, także odstawiam po prostu na bok i w razie konieczności z nich korzystam. Musiałem tam to wszystko odstawić, bo ciężko byłoby się zmieścić z całym tym zestawem. Zobaczcie, podjeżdżanie po kolei. Także to wszystko musi być tutaj dobrze wycelowane, żeby się zmieściło i żeby utrafić tutaj z tym, bo rozpięcie później tego i spinanie, a przypominam, że to jest spięte na tych wózkach doli, no manewrowanie z tym nie należy do najprostszych czynności, dlatego zawsze ustawiam sobie pracę w ten sposób, żeby tym jak najłatwiej manewrować. Tutaj skorzystałem z tego, że te pola należą do mnie, więc pojechałem sobie na skróty, bo tam drogą przy tych barierkach czasami bywa problem, jeżeli najeździcie się z jakimś autem. Tutaj wmanewrowanie się w ten syp tymi trzema naczepami też wymaga troszeczkę wprawy, ale jak sobie poćwiczycie, to na pewno się Wam to uda. Wiem, że sporo osób pytało mnie o tego moda na te naczepy, więc wrzucę Wam linka w opisie pod tym filmem, także jeżeli będziecie zainteresowani, możecie sobie z niego skorzystać. Naprawdę te naczepy są świetne i szczerze Wam je polecam. W takim układzie, jak ja je spinam, to wywożenie po prostu tych zapasów to jest czysta przyjemność, bo kursowanie pojedynczo, no to czasami naprawdę bywa męczące. Mamy teraz całą sprzedaż za sobą. Za chwilkę pokażę Wam, jak to finalnie wyszło i ile udało się zarobić. Teraz macie manewr zawracania, który z trzema naczepami do najłatwiejszych też nie należy, ale jakoś sobie tutaj poradziliśmy. Do tego mamy sporo miejsca, żeby wrócić. Te pola już są moje, więc mogę sobie śmiało tędy jeździć. Nie muszę manewrować tutaj po tej drodze. Ok, jesteśmy na miejscu i cóż, zrobimy małe podsumowanie, ale zanim zrobimy to podsumowanie, pamiętajcie, że mamy jeszcze do odwiezienia tą naczepę tutaj oraz ten wóz przeładunkowy, czyli zanim będziemy mogli zrobić podsumowanie, chociaż po części już widzicie, ile jest na koncie, czyli 887 tysięcy, więc możecie się już domyślać, ile się udało zgromadzić. Słuchajcie, no cóż, teraz zostanę postawiony przed takim dylematem, które pole zakupić, bo zostały chyba bodajże dwa czy trzy, chyba trzy. Zostały trzy te duże pola, a reszta to są małe pola, więc no dylemat będzie taki: albo kupujemy jedno, to największe, które jest dostępne, albo kupujemy kilka małych. Dlatego też będę prosił Was o pomoc w tym wyborze, co Wy byście zrobili na moim miejscu. Aczkolwiek uważam, że chyba jedno pole zwróciłoby się najszybciej. Dobra, ale o tym potem. Teraz macie moment, w którym wszystko, co już było, jest odwiezione, nic więcej nie mam i mamy podsumowanie.
872 tysiące. Tyle mamy przychodu ze zbiorów. Czyli słuchajcie, no cóż, trochę się tego uzbierało, a teraz w kwestii pól. Widzicie teraz wszystkie moje pola, one są obsiane w tym momencie owsem, czyli tym razem postawiłem na owiec i w kolejnym odcinku dowiemy się, jak to będzie wyglądało z plonami, ile z tego uzyskamy. I teraz mamy tak, pole numer 7, no za pół miliona, pole numer 6 najdroższe za 850 tysięcy i pole numer 8 za 331. Czyli można powiedzieć, że kupując 7 i 8, no można powiedzieć, że wchodzimy w tą kwotę szóstki, a dostajemy dwa razy więcej powierzchni. Mimo wszystko chciałbym też poznać Waszą opinię na ten temat, czy kupić któreś z tych trzech, może nawet dwa, czy może jednak pokusić się o wykupienie tych małych na dole, ale chyba jednak moja rekomendacja i mój tok myślenia jest taki, żeby postawić jednak na duże pola, bo zawsze ten zwrot pieniędzy nastąpi szybciej niż w przypadku tych małych. Nie trzeba na nie przejeżdżać, gdzieś tam kombinować, wszystko mamy, że tak powiem, pod ręką, pod nosem i w większym obszarze. Ok, słowem podsumowania, milion na koncie na plusie, 3 miliony na kredycie na minusie i wybór dotyczący, które pola zakupić. Dajcie znać w komentarzu, co byście zrobili na moim miejscu, a tymczasem ode mnie na dzisiaj to tyle. Cześć, pozdrawiam Was.